Kopci dym. Welcome to Alpha three. No, idziemy sobie. Mhm. No i to jest dom sąsiada z Alfy trzy. <laughs> Ciągle są te glicze sąsiada, o co chodzi? Dobra, siema, widzowie, jestem Vixu Pixu. Była już Alfa jeden na kanale, była Alfa dwa. No i pora przyszła na jedną z najgorszych alf od, od czasu wydania tej gry, czyli Alfę trzy. Ej, wyjątkowo daleko możemy iść, co jest? Możemy wejść do tego domu? O, możemy. Tak, zostawcie łapeczkę w górę, subika i wpadajcie na Twitcha, link w opisie. Jo, burza. Eee, a widzę, że e, ten dom, no, po, powiedzmy sobie jasno, <laughs> nie wygląda najlepiej. No, wygląda słabo. Już te domy lepiej wyglądają. W każdym bądź razie przyjechaliśmy sobie i wiecie, czemu nie lubię tej alfy? Przede wszystkim dlatego, że jest non stop noc. Chwila, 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 chwila. A tam co jest? A nie możemy już tu dalej. Patrzcie, tam takie coś kolorowe jest. Dobra, y, o ile w dom sąsiada w poprzednich częściach był fajny, <laughs> o tyle teraz to jest jakieś wariatkowo, nie? A w Alfie cztery będzie jeszcze gorzej. A oficjalna gra to już... To już... <clears throat> mocne rzeczy. Także, co to jest? Glue. Glue, dobra. E, jakieś jabłko mamy. Jak tam w naszym domku? Nie ukrywam, że chwilę tu byłem. E, a mogę zadzwonić? Jak się w ogóle rzuca rzeczoma? A, trzeba przytrzymać, dobra. Dzwonię do sąsiada? To będzie taki głos. Y, tutaj do montażu będzie taki głos, y, że y, chłop mówi, że taki głos maniczny i ja mówię: halo, halo, panie, daj suba. <laughs> A i tak, przed chwilą grałem i... O kurde, tu faktycznie są światła, ty. A to? Ej, przed chwilą to nie działało. Tu jest łóżko. Ale nie mogę z niego skorzystać. Oj, tu nic nie ma, ale tu kiedyś łóżko było. Czekaj, tu coś jest. Co to jest? Co to jest? Co tu jest? A, tu jest wanna. Mogę włączyć jakoś? Nie mogę. Fajne to jest to, że mogę tutaj sobie przełączać. I tak, o ile w Alfie jeden... A, tam jest przejście. Dobra. Okej, totalnie wandalsko. <laughs> Totalnie wandalsko robimy. Ale... Okej, wiem, że tu jest noc i potrafi być jaśniej czasami, ale... Ej. Co się tak jasno zrobiło? Ty, co się tak jasno zrobiło? Ej, aż to jest dziwne. No o co chodzi?
Okej, weź go tam zostaw. A my sobie wyjdziemy zaraz do środka. Dobra. <clears throat> Wiecie co? Powiem wam tak. O ile w Alfie jeden, dwa, yy, no i w sumie tyle. I w tym, yy, w tym Alternative Reality, które w sumie było po prostu trochę lepiej zrobioną wersją Alfy dwa, to jeden kropka dwa, to mimo wszystko dużo się tu nie różni. Ty no chyba, że cutscenkę mam zrobić. O fuck, dobra, jednak nie cutscenka. Okej, w ogóle aut nie ma. To mnie trochę dziwi. O, tam jest miasto. No elo. To mnie już nie złapiesz, frajerze. Też cię mogę rzucić. <laughs> To dostał prosto w łeb kartonem. Budzik mi zrobisz. Czemu ten budzik nie działa? Okej, on tam stoi. No nie wiem, co on robi. Tam jest jakaś lampa. To jest jedna z tych alf, w której jakby w poprzedniej oglądałem odcinki i mniej więcej wiedziałem, co się dzieje. Teraz nie wiem absolutnie nic. W sensie dosłownie nic nie wiem. Nie wiem, jak mam grać, co mam robić. No co? Jak on mnie widział? Nie gadaj, już przez tą szybę widział, ja nie mogę. Dobra, spadaj. Co on robi? Co on robi? Wytłumacz mi to, co on robi? O nie, odbagował się, odbagował się! No, co zrobisz? No on na mnie cały czas patrzy, co to ma być. Aha, co on robi? Dobra, tego animacje. Te jego animacje są przepiękne. Hello Wilson. Jest tu coś ciekawego? Nie wiem, może przekonajmy się, czy, czy moje itemy zostaną. Jeśli ja sobie odłożę w domku, albo najlepiej na łóżku. Pamiętajcie, jak chcecie, żeby itemy zostały, to na łóżku. A gdzie on jest? Jesteśmy w spiżarni. Aha, on z tej strony biegł. Ja mu dosłownie wbiegł. <laughs> Ja mu dosłownie wbiegłem. Okej, czy itemy zostały? Tak, itemy zostały, dobra. Czy one się tutaj sejwują? Okej. Nie, że auta, nie muszę uważać. Aha, tam jest. Ta, na pewno zdążę, nic nie widzę. O! O! Ale on był blisko. Oh my god. Oh my god, dobra, nie ma opcji, że to przejdę. Nawet nie ma opcji. Bez latarki ta gra nie ma sensu. Ja nic nie widzę. Patelnią zaraz dostaniesz w łeb. A mój aim jest dobry. Co debilem, tam poszedł, dobra.
Okej. Schowałem się. Kurde, to jest problem, że nie słychać jego kroków w ogóle. Nie mam pojęcia, gdzie on chodzi. A nic nie widzę. Oj, jest blisko. Nic nie słyszę. Nie słyszę jego kroków. Czemu tu nie ma takiej opcji? Czemu tu nie ma takiej opcji, żeby to ściszyć albo podgłosić? Nie wiem, muzykę dać ciszej, a głośniej dać sąsiada. Chyba ogląda telewizję w pokoiku obok. Dobra. A tu jest jeszcze wyżej. Oh no. Jabłko klucz. O kurde, ktoś puka. Spróbujemy jakoś zbagować tą grę. Okej, okej. O nie. O fa. Jezu, widzieliście to, jaki byłem zesrany? Oh my god, oh my god, ale stres. Dobra. Dobra, mam lampę. Ona mi daje światło. Nie wiem, czy ona nie będzie potrzebna, więc ją zostawię tu. Kurde, co jest? Dawaj tego pilota. I lornetka. Yo, ale to był stres i ja nie mogę. Co to było? Dobra, zrobiło się znowu jasno. On to słyszy, no. Dobra, jabłko. To nie chodziło o to, to jest zielone. Nie ma mnie. Nie ma mnie. No i po co tu biegniesz? Bo z każdym krokiem wygl- wygląda, jakby przyspieszył. <clears throat> No co mnie rzucasz? No co? Dobra, poszedł tam, poszedł tam. Idę tu. Spadaj. Jezu, ale jasno. Ale jasno! Co się dzieje w tej grze? O nie, tutaj ten... Ten klej jest. No jest. Oj. Stół. Czy moja lampa? Okej, on na mnie patrzy, ale nie widzi mnie. A! Spadaj. Czemu kamienie mają taką samą teksturę jak to jajo? No, bardzo podobną. To serio nie doleciało, za gówno. Chciałem milimetr do tego stanąć i to zbić wtedy. No bez jaj, no. To już się nudne robi, idź tam. Spadaj, grubasie.
Dobrze, że przynajmniej nie daje wszystkiego za deski, nie? No to jest takie głupie, że on non stop nie widzi. Okej, on stoi tu za drzwiami. Okej, okay, poszedł. Fuck, krzesło spadło. O, jesteśmy tutaj. Oj. <laughs> Nawet nie widziałem go. <laughs> Nawet go tam nie ma. Ale dobra. Czyli da się wejść jeszcze wyżej, ale trzeba mieć klucz. Eee, da się... No tam nic nie ma na środku chyba. No chyba, że pójdę tam z latarką, ale kurde, boję się jej stracić, bo... No dobra, kij, pójdźmy z nią. Ale... Jezu, myślałem, że sąsiad to ta, ta, ale... Okej, to nam tak fajnie oświetla. A... Czy jak nas złapie... Czekajcie, zrobimy testa. Czy jak nas złapie... Już nic tu nie mamy. Z koszem w śmieciach. Czy on zniknie? Złap nas z koszem. Okej, mam to, dobra. Czyli mogę iść z tą y, lampą. Gorzej jak ja mu puszczę. Czy on szyby naprawia, ale nie naprawia wszystkiego innego? Trochę to głupie. <laughs> Chyba zły, chyba zły, że mu wybiłem okno. O, siema, coś mi zrobisz? Coś mi zrobisz? Co, tańczyć chcesz? Elo, kryję się pod parasolem, nie widzę cię. Nie macie. To już mnie nie widzisz. Dobra, niech ci będzie, spadaj. Oby, obyś poszedł tam. Albo gdzieś tam daleko, bo chcę iść do tego głupiego pomieszczenia. Okej, widzicie? Znowu jest full ciemno. I znowu się jasno zrobiło. Kurde, tam jest jasno, a tam jest ciemno, nie wiem. O kurna, zabił deskami! Ty! Deskami zabił to! Co jest? Mogę to rozwalić łomem albo coś? Ej, deskami to zabił! Oh my god. Jaki sens ma ta gówniana gra? Ta gówniana alfa. Co ty robisz? On sam wybija se okno, on jest naprawdę tępy. Dobra, chcę tu mieć, chcę tu mieć yy, to i to. Pilot. Chyba nic mi nie da, ale, ale go weźmy. Natomiast lornetka jest potrzebna, bo guzik widzę. Okej, tam są kamery. Muszę czymś zbić kamery. Dobra, zbiłem kamery, uciekłem. Okej. Chwila, co to jest? Widzi, widzieliście? To czerwone coś? Nie ma mnie, idź. Mamy śmieci, nie zawaham się ich użyć. No. Co on robi? Zamyka drzwi i tak stoi.
Muszę mu kamery rozwalić. Bo non stop wie, że tu jestem. Nie doleciało. Wal się. <laughs> Z tą koszem w łeb. Oj, oj, oj. Okej, młotek chyba tylko potrzebny? On zamyka te drzwi czy co? Ja nie rozumiem. Okej, tam jest jakaś drabina, tylko jak ja mam tam wejść? To jest moje ważne pytanie. Nie wierzę, walona. Walona reklama. Yy, kamera. Nie, mi się w to nie chce grać. Jedynka i dwójka, chociaż jakieś taktyki się robiło, wchodziło inaczej. A tutaj, no są walone kamery i nic nie zrobisz, dopóki ich nie zbijasz, a się nie do tego gówna zbić. Nie wiem, to jest ten moment tak samo jak u Elevena, gdzie Hello Neighbor stał się dla mnie gównem, a nie grą. Alfa jeden, dwa, zajebista, kochałem. Jedynka była najlepsza, dwójka, Alfa dwa była kozacka, kozacka, tak mi się w to przyjemnie grało, nawet tak przegrywałem, nawet tak mi słabo szło, to się bawiłem dobrze. A tu? No co to jest? Nie dość, że non stop to walona noc, gdzie nic nie widzę, nic nie widzę, nawet latarki nie ma w tej grze. Nic nie mogę zrobić, bo walone kamery są wszędzie. To jeszcze mi zabrakło wejścia, nie mam nawet łomu. Jak ja mam tu coś zrobić? Idę tu po ciemku, nie wiem, może coś znajdę. Tu jakieś kartony były, to pamiętam. Okej, jest ten dziwny dom, który też mi, oczywiście nie jest w moim guście. Nie widziałem go, jedyne co to go słyszałem po prawej. I to jest tyle. Ale no kurde, mój gameplay polega na tym, że non stop on mnie goni i wracam tutaj, no. To jest bez sensu. To jest takie bez sensu. Nie wiem, no. Kto dał te walone kamery tam? Patrzcie na tą jedną kamerę. Jak? No nie kręć już dupą, idź tam. Okej, zepsułem kamerę. Zepsułem kamerę. Widzicie? W końcu mogę coś zrobić. No nareszcie. Idę. Najwyżej mnie złapie. Ale nie będzie słyszał kamer. Serio uciekłem? On przecież słyszy zamykanie drzwi. Stoi w miejscu. O nie, wszedłem w teksturę. Okej? O nie, stoi za szafą, otwierają. Stoję z tą lampą przed nim w szafie. Nie złapał mnie. Pff. Nie wiem, co, co się dzieje. Ja nic nie widzę, co tu się dzieje? Ta lampa to jest jedyne moje źródło oświetlenia. Poza tym nie widzę absolutnie nic. Ja nie widzę, co się dzieje w tej grze, widzicie coś? Jak ja mam wam to zmontować dobrze? Jak, jak wy macie obejrzeć ten odcinek? Oh my god, dobra, złapie mnie. Nie, nie, ten odcinek nie będzie trwał. Nie, kończę ten odcinek. Chyba. Ej, no on jest taki głupi, przecież dosłownie na jego oczach się schowałem w szafie, on nie widzi tego? Ty idioto, co ty robisz? Taki dom se kupiłeś, a nawet I Q twoje nie dosięga tego poziomu, tego domu. Oh my god, jest latarka.
To jest magiczna szafa. On mnie tu nie znajdzie. Co się dzieje? Czy on stoi przede mną? Okej, okay, najlepsze światło jak wyjmu. Co? Co się dzieje? Dobra, odłóż tą lampę. To nie jest tak jak w Alternative Reality. Okej, w końcu cokolwiek widzę. Ty, coś tu jest. Co tu tak świeci? Dobra, bardzo hałasuje, może się schowam do szafy. Spróbuję tą dźwignię coś przekręcić. On się zachowuje tak, jakby wiedział, że jestem w tej szafie. I po prostu chodził i próbował mnie otworzyć tą szafę. To jest dla mnie za dużo. Dobra, wiecie co, wyjdę. Po prostu wyjdę, dam się złapać. Bo on się zbagował. Weź tam pohałasuj. O, on tam jest. Jak on mnie stamtąd widział? Co on tam stał? Nie, no ta gra jest bez sensu totalnie. Gdzie tu sens, a gdzie logika? Okej, no sąsiad, please. Już mnie łeb boli. I brzuch, i wszystko mnie boli. A to? Co to za karton jakiś wielki? Tam jest jakiś... Tam jest jakiś... Generator. Co? Gdzie ten ciul mnie widział? Przecież dosłownie był za ścianą. Ej, ta gra nie ma sensu. To nie jest tak, że ja nie ogarniam. Po prostu ta gra jest gówniana i nie ma sensu, no. <laughs> Ej, dosłownie. Stałem, załóżmy, to jest ściana. Ja stałem i tu są, jest je, jeszcze jedna ściana. O, takie coś. Stałem tu, on stał tu. On nie miał jak mnie widzieć. Do jasnej, ciasnej, on nie miał jak mnie widzieć. Aha, teraz se tu stał. Oh my god, oh my god, dobra. <laughs> Dobra, za blisko. Może nie tak tą latarkę widzi? Aha, bo on po prostu tam chodzi i mnie widzi. A to jest i tak głupie, no. Czemu on tam co każdą rundę chodzi? Czy on już się po prostu nauczył, że tam za każdym razem idę? Jeśli tak, to, to cofam, to nie jest to głupie. Chwilę, jeśli on za każdym razem wie, że tam idę, to tym razem go zrobię w bambuko i po prostu pójdę tędy. Proste. Nie. Chwila, czy on tu teraz nie wejdzie? A nie, bo ja mogę tędy przeskoczyć. Czekaj. Co? osiem, cztery...
No. Okej, tam jest złote jabłko. On tu nie, chyba nie przyjdzie, bo nie ma jak. Okej, za tymi obrazami zawsze coś było, ale... Eee, co tu się kryje? Okej, nie wiem, jakiś korytarz. Jest zamknięte, więc tu nie wejdzie. O, wskoczyłem tu. Okej, magnes by się przydał. A mogę to obrazem jakoś? Nie wskoczysz tu. <laughs> Frajerze, nie wskoczysz tu. Okej, coś już zrobiłem. Otwarłem to przejście na górę. Znalazłem latarkę. Czy mnie serio z dołu rzuca? On mnie rzuca jajem z dołu. Tak, on jest tam. Eee... Magnes. Doskoczę? Doskoczyłem. Mogę tu spojrzeć? Co to jest? Jakiś domek? Może otworzymy to? Nic mi nie zrobisz. Dobra, o co z tym chodzi? Jakiś hak w dół. Aha. Metal przyciąga... Magnes przyciąga metal. I znajdę to w odwróconym domu? Eee... Robimy tak, otwieram mu to i uciekamy. Okej, coś zrobiłem, ale... Tam nie było okien, nie? Nie mogłem tam przejść. Nie, bo to było od tamtej strony. Czyli tu, tu pewnie nie miałem wstępu i tu. A tam wyżej i tam jest jeszcze kolejka, ale ona nie działa, więc chyba nam nie mogę wejść. Ona jest chyba tylko estetycznie. Okej, jest tu gdzieś kosz. Yy, bym się pobawił z koszami, wiecie jak. Okej, zostaw mnie, Zbyszek. Idę po śmieci. Aha, bo zamiast śmietnika wziąłem pokrywę. Czy on jest serio taki szybki? Pff. Chwila, czy on mnie może tam złapać, serio? Co? On tu przyjdzie. On tu przyjdzie. No, już długo gram w tą grę. Okej, słyszę zamknięte drzwi, więc będzie tu na prawo. Albo nie? No, w sumie tam też zamykałem. Um, mm, no a nie wiedziałem, że tu są drzwi, szczerze mówiąc. Nie wiedziałem, że da się tu wejść. Szkoda, że się nie da zagrać bez sąsiada i najpierw... Yy, sorry. Wiecie, wszystkich zagadek zrobić bez niego. Przyjdę tu, bo włączyłem telewizor. A może mnie tu złapać? Sąsiad? O nie, zablokowałem się troszkę. Ciekawe, czy mnie tu złapie. Kolejna latarka?
Coś się zbagował. Okej, karta. I deski. Okej. Zbagowany sąsiad mi nie przeszkadza. W sensie, Polak, jesteś zbagowany. A tu coś jeszcze jest. Czego to służy? Żeś zamontował. Eee... Okej, klucze. Klucz z jabłku. Okej, ale gdzie jest magnes? Ewidentnie czegoś nie rozumiem. Okej, nie przejdę tego nawet z zbagowanym sąsiadem. Aha, bo on wiedział, że tu jestem bez ta głupia kamera, dobra. Okej, on jest tu. Jak tam zasilanko, sąsiad? Okej, kolejna latarka, super. Teraz się dowiaduję, że to były cztery latarki i znalazłem tylko jedną pod koniec, jak już chciałem kończyć, nie? Aha! Bo to nie była jedna kamera. One tu wszystkie były. Ale to jest chore. Ty wie, wiesz, że to jest podejrzane mieć tyle kamer. Nie wiem, może ja po prostu jestem za głupi na tą zagadkę. Może, może ja nie powinienem grać w Hello Neighbor. Ja tu nic nie ogarniam. Znaczy, jak mam zdobyć magnes? Tam było coś minus i w lewo, ale co? Jaki minus i lewo? O co im chodzi? Dobra, tu może coś faktycznie? Jest żółta lampa. Z tym zawsze coś jest. Ostatnio też z tym coś było. Ale co? Jest niebieska lampa. Sąsiad się zepsuł. Nie, nie, nie ma go tu, nie? Coś fioletowego jest. Okej, tu, tu, fioletowe. Klucz? Magnes? Jak wyżej się dostać, no tam... Okej, sąsiad się odblokował, mnie złapał. Czy sąsiad już działa? Zrobiłem dużo w tym odcinku. Zbagowałem sąsiada, yy, zdobyłem łom. Yy, w sensie nie zdobyłem łomu, zdobyłem yy, światełko. I to nawet dużo. Yy, odkryłem cały, ca jak wygląda cały ten dół i cała góra. Ale no nie wszedłem na wyższe piętra, nawet nie wiem, czy się w ogóle da. Na pewno się da jeszcze jedno wyżej. Ale już nie wiem, jak tego dokonać. Fakt, kilku rzeczy nie zrobiłem. Ale moim zdaniem nie było najgorzej. Wiadomo, to nie był ten sam poziom, yy, co ostatnio. Ale nie było źle. No sąsiad, spadaj. Okej, wskakujemy. Okej. Co, już nie działają bugi ze śmietnikiem? Okej, jedyne czego chciałem to dwa śmietniki. O. Okej. Nie, bugi ze śmietnikiem już nie, nie działają. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia. No dużo nie zrobiłem, ale najgorszą alfę moż, możecie mi chyba odpuścić, nie? W sensie no, dosłownie, yy, no dobra, elo.